sto dwa F M Słupsk w centrum uwagi.
Zgromadzenie Wspólników podjęło uchwałę, która mówi o obniżeniu udziałów, obniżeniu wartości udziałów w M Z K, czyli jeden udział został obniżony z kwoty pięciuset złotych do kwoty trzystu czterdziestu złotych i y, tym ruchem pani prezydent zareagowała na straty, które poniosła w ostatnim czasie spółka. Wracając jeszcze chociażby do tych strat, które w ostatnich dwóch latach poniósł, poniósł miejski przewoźnik, należy podkreślić, że jak zarówno w prawie krajowym, czyli mówimy tutaj o ustawie o transporcie zbiorowym, jak również o, o prawie unijnym, jest wprost napisane, że funkcjonowanie miejskiej komunikacji musi się bilansować, czyli wpływy do spółki muszą się równać faktycznemu wydatkowi i kosztowi poniesionemu przez spółkę na obsługę miejskich przewozów, miejskich tras. I to jest, to jest jedna rzecz. Druga rzecz. W spółce nie może dojść do takiej sytuacji, kiedy spółka rokrocznie prosi o to, aby miasto dofinansowało tego miejskiego przewoźnika. Natomiast inną wątpliwością, która wzbudziła nasze wręcz oburzenie, to to, że pani prezydent wykonała ruch, który może wykonać tylko i wyłącznie za zgodą Rady Miasta. Czyli tutaj Państwu przedstawię chociażby uchwałę Rady Miejskiej z dnia dwudziestego siódmego września siedemnastego roku, która mówi wprost, że prezydent miasta zbywa lub cofa na drodze umorzenia udziały w spółkach po uzyskaniu zgody Rady Miejskiej w Słupsku. I w naszej ocenie ten ruch pani prezydent wymagał zgody Rady. Pani prezydent yy, zgody Rady nie dostała, tłumacząc się tym z, na ostatniej yy, komisji, połączonej Komisji Gospodarki Komunalnej i Finansów, że to nie wymagało zgody, ale zgodnie chociażby z wytycznymi Krajowej Inspekcji Skarbowej obniżenie wartości udziałów, jak również umorzenie udziałów yy, jest traktowane w sposób tożsamy. I uważamy, że jest to kolejny przykład, w którym pani prezydent nie słucha radnych, nie konsultuje działań z radnych, mało tego, wręcz łamie uchwały sprzed tutaj sześciu lat, uchwały Rady Miejskiej, która w jednoznaczny sposób określa, w jaki sposób tego typu działania prezydent miasta powinien podejmować.
Jaki skutek ma obniżenie wartości poszczególnych udziałów w spółce?
Panie, panie redaktorze, każde obniżenie kapitału zakładowego przedsiębiorstwa spółki ma negatywny skutek na działalność tej firmy. Co mają powiedzieć kontrahenci, banki, ewentualnie dostawcy mediów różnych na działalność tej spółki, skoro spółka, spółka obniżyła kapitał o kilka milionów złotych, więc w tej spółce dzieje się coś źle. Myślę, że również bardzo pilnie, bardzo dobrze się przyglądają działalności spółki banki, które obsługują spółkę, przedsiębiorstwo spółki. To też jest sygnał dla banków, że coś jest nie tak.
Uważam, że pani prezydent powinna skonsultować to, to z nami i uważam, że po, nie powinna obniżać kapitału, tylko pomyśleć, co zrobić, żeby spółkę wesprzeć. Jesteśmy przed decyzją wejścia na rynek słupski ośmiu autobusów elektryków. Do, do, nie wiemy, jakie to będą generowały koszty, czy one będą większe koszty od dla tych tradycyjnych, czy będą mniejsze koszty. Poczekamy z kilka miesięcy, może kwartał i w ten czas zrobimy analizę, na ile spółka powinna podnieść swoje cenę, cenę usług, żeby to się zbilansowało. Po prostu spółka musi się bilansować, to jest spółka miejska, ona musi pokrywać ze swoich dochodów wszystkie koszty, zasadne koszty, chyba że są jakieś niezasadne. Chociaż audyty wykonywane przez audyt wewnętrzny, audyt zewnętrzny różnią się i to jest też kolejny przytyczek, żeby dokonać dogłębnej analizy przez fachowców.
Zgodnie z przepisami ustawy o samorządzie gminnym Rada Miejska może określić zasady, jakimi powinien kierować się prezydent miasta przy obniżaniu kapitału zakładowego w spółkach komunalnych. Rada Miejska w Słupsku takie zasady określiła w swojej uchwale z dwa tysiące siedemnastego roku. Zgodnie z tymi zasadami prezydent miasta nie musi uzyskiwać ani opinii, ani zgody Rady przy obniżaniu wartości nominalnej udziałów. Prezydent miasta działał zatem całkowicie zgodnie z prawem. Wykazywany przez spółkę M Z K deficyt bilansowy wynika przede wszystkim z amortyzacji środków trwałych, a zatem ma charakter typowo księgowy. W sytuacji, kiedy w sposób naturalny wartość majątku spółki spada, obniżenie kapitału spowoduje urealnienie wartości udziałów. Jednocześnie dochodzi do wyrównania bilansu spółki. Takie rozwiązanie jest dość powszechnie stosowane w spółkach prawa handlowego i w obecnej sytuacji okazało się to najkorzystniejszym rozwiązaniem dla naszej spółki.